Przylatujcie na skrzydlatorium.
7 czerwca.
Park Polonii Jedności z Macierzą!
I pamiętajcie, musicie być przebrani za owady, wtedy was będę łapał. Będą stoiska naukowe, gry i zabawy.
I mega puzzle.
Będziemy siać łąkę kwietną i sadzić drzewo.
A o 12:00 happening!
I pokazy naukowe!
Zaczynamy o 11:00!
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Weźcie kołatki i dzwonki.
I dobry humor.
No i dobry humor. Miałeś się śmiać. Przez chwilę sobie pomyśleć, że skończyłaś tamto ujęcie, wiesz?
No właśnie, i tak zapraszamy. A, hurra, już niedługo, już niedługo.
Kasia ma tak. Uwaga, akcja!
Przylatujcie na skrzydlatorium!
Nie było hasła, Hubert. Teraz uciekacie.